Nie pozostanę ci dłużny i wyznaczę do odpowiedzi.
O.
Andrzej Twarowski, osąd bohatera dla Andrzeja Twarowskiego.
O.
W którym roku powstał ten tweet?
O kurczę.
A to jest klasyk.
Mhm.
Przestańmy udawać, że to, co mówi Kołtoń Roman, ma jakiekolwiek znaczenie. A jeszcze go oznaczył. To już jest odważnie.
Odważnie, odważnie. A czy możemy poznać
Tak.
Nie, nie możemy.
kulisy poznawania tego?
To może po tym słynnym filmiku Brazil.
Poczekaj, dwa, dwa, nie, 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 to na pewno było wcześniej. Myślę, że to mógł być rok dwa tysiące szesnasty albo dwa tysiące siedemnasty. dwa tysiące siedemnasty?
Szesnasty.
szesnasty.
Ale muszę podrożyć. Dlaczego?
Wiesz co, ja nie chcę drążyć tego tematu. Nie ma, nie ma to większego sensu.
Ale żyjecie dobrze teraz, czy już...
Wiesz co, widzieliśmy się chyba kiedyś na takim raucie u Kadzia. Roman się do mnie uśmiechnął, ja się do niego uśmiechnąłem, zamieniliśmy kilka, kilka zdań. Ale no nie wiem, czy Roman mnie specjalnie lubi po tym twicie ogólnie. No mam co do tego pewne wątpliwości.
Myślałem, że on ci powiedział dzień dobry, a ty mu powiedziałeś mu to nie ma znaczenia. <laughs>
<laughs> Nie, nie, chyba sobie tylko tak wiesz. Cześć, cześć, cześć.
A czy pamiętamy, do czego się odnosił ten tweet?
Panowie, posłuchajcie, czy wy pracujecie w Komendzie Głównej Policji? Nie, to był, znaczy,
Dobrze.
Działałem pod przykrywką.
wbrew pozorom był to tweet wielowarstwowy. O tak wam odpowiem na to, na to
Okej.
Okej, dobrze.
pytanie.
Kiedyś mam nadzieję, jak napiszesz książkę czy, czy coś, to rozwiążemy tę zagadkę. Bo od dzieciaka nią żyję.
Jutro napiszę tę książkę. <laughs>
Yy, Roki, wyznaczasz, bo Andrzej źle odpowiedział.